W syntezie subtraktywnej, podobnie jak w parzeniu kawy, mamy kilka etapów, które prowadzą nas do końcowego efektu, którym możemy się rozkoszować. Słuchowy smak zaspokajany jest w przypadku syntezy subtraktywnej na różne sposoby. I to, co stanowi o jego wyjątkowości, jak również o wyjątkowości całego procesu przyrządzania tego, tego czarodziejskiego napoju, to możliwość ingerowania w każdy etap powstawania składników, mieszania ich, ba, nawet, nawet można powiedzieć cofania się w procesie przyrządzania. Ostatnio mówiliśmy o kształtach fal. To jest nasza kawa. To jest nasze zmielone na różny sposób ziarno pochodzące z różnych części globu muzycznego. Zobaczcie. Tutaj mamy łagodną odmianę średnio paloną. Na oscyloskopie widzimy trójkąt. Łagodny dźwięk. Tu z kolei mamy do czynienia z falą bardziej złożoną, ze smakiem bogatszym już na wyjściu, można powiedzieć, zawierającym w sobie dużo więcej danych, dużo więcej składników. Są to składowe harmoniczne, alikwoty, których dalsza obróbka ma kluczowe znaczenie w powstaniu ostatecznego kształtu dźwiękowego. Tu jest fala, można powiedzieć, zmienno-pulsacyjna. To jest w ogóle złożona sprawa, bardzo mocno palone ziarno o wyrazistym, głębokim, kwaskowym wręcz smaku. Stawia na nogi od razu. I espresso, czyli piła, nomen omen. Zobaczcie na oscyloskop. Ostry kształt, dużo alikwotów, które można później w drodze tej subtrakcji, czyli odejmowania, mm, modyfikować. Synteza subtraktywna, jak sama nazwa wskazuje, polega na kształtowaniu dźwięku poprzez proces redukcji, odejmowania, zabierania pewnych elementów, które na wyjściu mamy dane. W tych kształtach fal, o których mówiliśmy ostatnio i, i, i o których mówię teraz, tych danych jest całe mnóstwo. To różni syntezę subtraktywną, czyli odejmującą, redukującą, od syntezy addytywnej, czyli dodającej. W syntezie addytywnej, o której też będziemy mówić, mamy na wyjściu kształt podstawowy, czyli sinusa. Tam już nie ma nic oprócz czystego, czystej częstotliwości. Nie ma, nie ma żadnej, żadnych nakładających się harmonicznych, jakichś dodatkowych rzeczy. To jest podstawowy, najbardziej bazowy kształt. I przez dodawanie poszczególnych fal i zmianę ich, nakładanie na siebie i, i, i e, zmianę ich kształtu osiągamy, osiągamy pożądany efekt. Wracając do syntezy subtraktywnej, różni się ona od addytywnej tym, że ma w sobie element, który się nazywa filtr. Sekcja filtra znajduje się po prawej stronie, tuż przy oscyloskopie. Istotne są trzy elementy. To wielkie pokrętło w częstotliwości, frequency. Ono jest również nazywane cut-off w niektórych syntezatorach. Mniejsze pokrętło rezonansu i u góry rodzaj filtra. Możemy sobie wybrać filtr low pass, band pass i high pass. Trzy rodzaje filtra. W zależności od tego, jaki filtr wybierzemy, zmieniają nam się nazwy pokręteł na dole. Zobaczcie, low pass mamy frequency i y, resonance, y, band pass mamy center i width, width i high pass mamy frequency i off. Jeżeli pomyśleć o dźwięku jak o trójwarstwowym takim andrucie, nie wiem, cieście, które ma trzy warstwy, lub jakimś takim zjawisku atmosferycznym zawierającym trzy, trzy pasma, to każdy z tych filtrów zabiera jedno z tych pasm, a pozostawia dwa inne. Filtr dolnoprzepustowy, jak sama nazwa wskazuje, przepuszcza, czyli zostawia wszystko to, co jest w dole pasma brzmieniowego, czyli tą najniższą, bazową warstwę zostawia. Zobaczcie.
Bandpass zostawia środek, przy czym ten środek za pomocą pokrętła center możemy sobie przesuwać. Jeżeli zobaczylibyśmy wykres, to byśmy mieli całe pasmo dźwięku i w środku takie wzgórze, które możemy przesuwać w lewo lub w prawo i to jest ta bezpieczna strefa, w której dźwięk jest niezmieniony, ten jego fragment. No bo jakby był cały zmieniony, to w którymś momencie, co zresztą się dzieje w ekstremalnych ustawieniach filtra, dźwięk zanika. Filtr górnoprzepustowy zostawia to, co jest u góry, a zabiera to, co jest na dole. Posłuchajcie. Bazowy dźwięk i teraz go będziemy filtrować. Rezonans jest to nic innego jak możliwość uwypuklenia czy podkreślenia tych punktów w spektrum dźwiękowym, które są bliskie brzegowi odcięcia, czyli, czyli temu, tej granicy, w której filtr zaczyna działać. Troszkę to brzmi w sposób skomplikowany, ale zobaczcie. Wyostrza nam się smak, tak jakbyśmy przedłużyli sobie latte o dodatkowe espresso. I zobaczcie, co się dzieje. Słyszymy składowe harmoniczne. Cały szereg alikwotyczny. W różnych odmianach filtra rozmaicie ten rezonans działa. Posłuchajmy sobie bandpass.
W przypadku bandpass, filtra tego e, środkowego, rezonans działa bardziej jak regulator szerokości tego pasma, które zawiera w sobie tę część dźwięku, która nie ulega dalszej modyfikacji czy filtrowaniu. W przypadku filtra górnoprzepustowego działanie rezonansu jest stosunkowo najsłabiej słyszalne. Dodaje dźwiękowi nieco kwasowości, kwaskowatości, natomiast pozostawia jego rdzeń w stanie nienaruszonym. Najbardziej, najbardziej zauważalne działanie rezonansu mamy w przypadku filtra do, dolnoprzepustowego. Dzięki, dzięki rezonansowi słyszymy całe szeregi alikwotyczne poszczególnych dźwięków. Możemy sobie usłyszeć i wpłynąć na to, co znamy z książek, z zasad muzyki o szeregu alikwotycznym. Kwinta, oktawa, kwinta. Przyrządzanie muzycznej kawy dopiero zaczęliśmy. Mówiliśmy o kształtach fal. Zauważcie, że dzisiaj tylko filtrowaliśmy jeden oscylator. Co by było, gdybyśmy zajęli się filtrowaniem wszystkich po kolei albo na przykład suboscylatora. Posłuchajmy, jakby to mogło brzmieć.